Przed nami najpiękniejszy okres w roku. Święta Bożego Narodzenia. Ciśnie się na usta, kochajmy się, ale może powiem ostrożniej. Lubmy się trochę bardziej, bądźmy dla siebie życzliwi, pomagajmy sobie. Niech ten okres świąt będzie prawdziwym czasem wytchnienia i pogody ducha. Zdrowych, spokojnych świąt Państwu życzę.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałabym życzyć Państwu wiele radości i pogody ducha na te święta w gronie rodziny, przyjaciół, znajomych. Niech to będą wyjątkowe święta dla wszystkich Państwa. Zatrzymajmy się na chwilę w biegu i popatrzmy na wszystkich wokoło z taką radością, jak patrzą dzieci na nadchodzące święta. Życzę Państwu spełnienia wszystkich marzeń, tych małych i tych dużych, i szczęśliwego nowego 2024 roku.